Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj, jak często w soboty, zachęta do lektury. Dzisiaj książka Thomasa Morrisa, Making Sense of It All, Pascal and the Meaning of Life. Książka, która jest wprowadzeniem do myśli Pascala, albo omówieniem myśli Pascala, trochę takim wybiórczym, to znaczy jeśli się trochę zna Pascala, ja też nie znam jakoś super dobrze, bo tam kiedyś go czytałem, ale to było dawno. Natomiast prowincjałki też kiedyś sobie przeczytałem. I generalnie no, można oczywiście znacznie więcej pisać o Pascalu. Natomiast podobała mi się bardzo ta książka. Ostatnio się przygotowywałem właśnie do wykładów z apologetyki, z zakładu Pascala i myślę, że fajnie bardzo o tym zakładzie Pascala tutaj Tomasz Morris napisał. Ale napisał też ciekawie w ogóle jakby jego myśli o pewnych takich cechach. To jest o tyle ciekawe, że no właśnie to jest przykład człowieka, który gdzieś tam głęboką wiarę swoją i to taką twardą wiarę, to jest taka surowa wiara, tak? Bo Pascal był jansenistą, janseniści to są tacy powiedzmy rzadcy katolicy wierzący w predestynację, znaczy już jansenistów dzisiaj nie ma, są augustynianie powiedzmy, czyli dalej ludzie, którzy wierzą w tą naukę predestynacji, którą miał święty Augustyn, który przecież był katolikiem. I w zasadzie to jest też ciekawe tak w takiej perspektywie nauka o predestynacji w zasadzie wydawałaby się jeszcze w kontekście jego sporu, tak, z Pelagiuszem, wydawałaby się taką no, dosyć twardą opcją katolicką, ale gdzieś ten katolicyzm właśnie od czasów, myślę, które poruszają prowincjałki, czyli spór jansenistów, czyli tych powiedzmy augustynistów, czy predestynacjonalistów katolickich z arminianami katolickimi, czyli z jezuitami, on de facto jakby no rozstrzygnął, tak? Rozstrzygnął to w tym sensie, że w zasadzie współczesny katolicyzm się łączy no, z taką kompletną, w zasadzie z pelagianizmem można powiedzieć. Nie wiem, gdzie tam ta łaska, może gdzieś tam jest ta łaska, ale jeszcze pamiętam z czasów, jak katolikiem byłem, że łaska Boża do zbawienia jest koniecznie potrzebna. Natomiast ta łaska jest w zasadzie rozumiana chyba, nie wiem, jako po prostu łaska obecna w sakramentach, tak mi się wydaje w praktyce, no bo jakby to wola ludzka to wszystko rozstrzyga. A to też nie chcę wchodzić, bo to nie moje podwórko do końca. W każdym razie, wracając do Pascala, to jest taki człowiek, który właśnie rzeczywiście Jakby łączy te dwa wymiary, znaczy łączy, no z jednej strony był człowiekiem, był naukowcem wybitnym, robił sobie różne tam właśnie obserwacje świata i sprawdzał i tak dalej. No i w tym sensie to jest też ciekawe, że to w jakimś sensie w jego sceptycyzmie wychodzi. Ten sceptycyzm jest, co ciekawe, u Pascala pozytywny, nie negatywny. Natomiast ten sceptycyzm jakby on jest też jakby uniwersalny w tym sensie, że jakby Pascal wchodzi również na teren nauki, jest tak samo sceptyczny do nauki, jak jest sceptyczny do różnych zabobonów, tak jak on to nazywa. Czyli jakby mówi, że no, on wiarę szanuje, ale jakby wierzy w zabobony i to jest dosyć ważne, że jakby wierząc w wiarę widzi podróbki prawdziwej wiary i mówi, że właśnie dlatego jest potrzebny sceptycyzm, żeby umieć jedno od drugiego odróżnić. No i wchodząc jakby w naukę znowu, jakby ten sceptycyzm dalej, dalej go prowadzi, w tym sensie, że on mówi, że największym osiągnięciem rozumu ludzkiego jest znajomość własnych granic, czyli jakby on, używając tego rozumu, również jakby w tej obszarze badań, jednocześnie rozumie i ma tą świadomość znacznie ostrzejszą niż wielu innych ludzi, no, że są granice dla tego rozumu, dlatego są przestrzenie, gdzie po prostu musi wejść objawienie i musi wejść Bóg. I jest to bardzo ciekawe. Powiedzmy, ten argument również za Bogiem właśnie Pascala jest właśnie takim argumentem, gdzie on tak naprawdę mówi, no są przesłanki, ale rozum nam nie jest w stanie tego podpowiedzieć. Jakby mówi, to obraz bardzo ciekawy, że gdzieś tam daleko ktoś rzuca monetą, wypadła reszka albo orzeł i tak naprawdę no, my nie jesteśmy w stanie intelektualnie tego w żaden sposób rozstrzygnąć, musimy to rozstrzygnąć w inny sposób. Także polecam tą książkę, polecam w ogóle zastanawianie się czy czytanie Pascala. Myślę, że Pascal jest kimś bardzo wartościowym. No i też ciekawa jest ta jego argumentacja za Bogiem, tak? Taka właśnie trochę nieintuicyjna, wcale nie naukowa, odwrotna, jakby wchodząca z tego sceptycyzmu, ale ostatecznie prowadząca do Boga i ostatecznie prowadząca też, to jest ważne, bo Pascal nie mówi po prostu o tym, żeby wierzyć w Boga na zasadzie takiej, prawda, że wierzymy w Jego istnienie bądź nie wierzymy, ale tak naprawdę Pascal mówi, że jakby rozstrzygnięcie tego zakładu, tak, w ogóle zakład, nie chodzi o to, tak jak mamy zakłady na konie, tak, który koń przybiegnie pierwszy, więc mówi, jakby jego wniosek jest taki, że racjonalny hazardzista postawiłby na Boga i to jest jakby jego argument.
Ale z tego mówi, to oznacza nie tylko, że wierzę sobie w Boga, ale stawiam jakby całe moje życie, czyli wierzę Bogu, czyli angażuję się, czyli jestem posłuszny i tak dalej. Czyli to jest jakby życie wiarą, a nie tylko sama intelektualne przekonanie, co myślę, że jest dosyć ciekawą myślą i zastanawiam się, czy nie jest skuteczna i czy wiele osób dokładnie nie myśli podobnie, aczkolwiek może nie obstawia tak radykalnie jak Pascal. Panie, dziękujemy Ci za to, że w różny sposób do nas przemawiasz, różnych argumentów używasz. Prowadź nas i zachowuj i strzeż przy sobie. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.